To lider środka pola. Lewy? czterdzieści dwa gole w Barki, ale w kadrze tylko jeden gol w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, versus Austria, dwa jeden. Tomaszewski ma rację, Probierz dokonał dobrego wyboru. To złoto, bo Zieliński to kapitan, który może poprowadzić Polskę do awansu na M S dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a Lewy? Musi odbudować zaufanie drużyny. Małpka weszło kropka com, dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, emotikon smutek. Zieliński to spokój, Lewy to chaos. To skarb, bo Urban ma szansę stworzyć nową erę. Ale czy Zieliński na pewno zostanie kapitanem? Tomaszewski ostrzega, kolejna zmiana to ryzyko, Zieliński miałby prawo obrazić się na selekcjonera. Ryzyko? Jeśli Urban odda opaskę Lewemu, szatnia może się rozpaść. Małpka U E Poland, dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, emotikon smutek. Zieliński zasługuje na dokończenie eliminacji. Kontrowersje? Kibice są podzieleni. Małpka Roki Okafor, dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, emotikon smutek. Lewy to lider, Zieliński to tylko zastępca. Ale Małpka Legianet kontruje, Zieliński to jedność, Lewy to ego. Urban, który spotkał się z Nawałką, Małpka W P Sportowe Fakty, dwudziestego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, wie, że stabilność to klucz, Zieliński daje spokój, Lewy ryzyko. To złoto, bo decyzja Urbana zdefiniuje kadrę przed Holandią i Finlandią. Złoto finałowe, wizja przyszłości. Tomaszewski ma rację, Zieliński to kapitan na eliminację.